Trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku statek kolejowo-samochodowy typu ro-ro Heweliusz wypływa ze Świnoujścia. Na pokładzie sześćdziesięciu czterech osób, większość pasażerowie, w tym dzieci, oraz załoga. To ich pierwszy prawdziwy rejs. Pierwszy kontakt z pełnym morzem. Dziewięć minut po północy, trzynastego na czternastego stycznia, statek wysyła sygnał alarmowy. Tu Heweliusz. Wywracamy się. Toniemy. Potem cisza. W lodowatej wodzie Bałtyku tylko dziewięciu zostaje uratowanych, pięćdziesięciu pięciu ginie, w trzydziestu pięciu pasażerów oraz dwudziestu członków załogi. Statek typu B czterysta dziewięćdziesiąt trzy, uznawany za jeden z najbezpieczniejszych statków kolejowo-samochodowych, zatonął w dziewięć minut. Netflix zrobił serial. Ale co naprawdę się stało tej nocy? Dlaczego oficjalne śledztwo zamknięto po trzech miesiącach jednym zdaniem? Woda dostała się do ładowni. I dlaczego po trzydziestu dwóch latach rodziny ofiar wciąż nie mają odpowiedzi? To nie jest recenzja serialu Netflixa. To jest prawdziwa historia katastrofy statku Heweliusz, jednej z największych tragedii morskich w historii Polski po drugiej wojnie światowej. Historia o pięćdziesięciu pięciu młodych życiach, które skończyły się w dziewięć minut. O rodzinach, które do dziś nie dostały pełnych odpowiedzi. O śledztwie, które zostało zamknięte, zanim odpowiedziało na podstawowe pytania. Serial pokazuje jedną wersję wydarzeń, pełną dramatyzmu, teorii, napięcia fabularnego. Ale co mówią fakty? Co ujawniono w oficjalnym śledztwie prokuratorskim? Jakie są prawdziwe teorie ekspertów morskich? I dlaczego po trzydziestu dwóch latach specjaliści wciąż się kłócą, co poszło nie tak? To nie jest fikcja dla rozrywki. To jest dokumentalna rekonstrukcja jednej z najbardziej kontrowersyjnych i niewyjaśnionych katastrof w polskiej historii morskiej. Historia, która pokazuje, jak cienka jest granica między rutyną a tragedią. I jak łatwo prawda może być pogrzebana pod oficjalnymi raportami, które więcej ukrywają niż wyjaśniają. Żeby zrozumieć, co się stało czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, musimy poznać statek. Heweliusz, pełna nazwa B czterysta dziewięćdziesiąt trzy Heweliusz, był masywnym promem pasażersko-towarowym zbudowanym w Norwegii, w stoczni Trosvik w Brevik w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. sto dwadzieścia pięć metrów długości. Pojemność trzysta sześćdziesiąt ton. Był to statek stabilny, bezpieczny, sprawdzony. Przez siedemnaście lat P L O w Gdyni i pływał na linii Świnoujście-Ystad. Tysiące godzin na morzu, dziesiątki rejsów w różnych warunkach, bez poważnych incydentów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku przeszedł gruntowny remont. Wymieniono części kadłuba, modernizowano wyposażenie. Po remoncie otrzymał wszystkie certyfikaty bezpieczeństwa.
Inspekcje potwierdziły, że jest w doskonałym stanie technicznym. To nie był stary, zdezelowany statek. To była sprawdzona jednostka z siedemnastoletnim doświadczeniem i świeżym remontem. Statki tego typu nie powinny zatonąć w dziewięć minut. Nie w warunkach, które panowały tej nocy. Ale Heweliusz zatonął. trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, około godziny piętnastej, Heweliusz wypływa z portu w Świnoujściu. Na pokładzie są sześćdziesiąt cztery osoby. To ich pierwszy prawdziwy rejs. Pierwszy raz na pełnym morzu. Teraz mają zobaczyć, jak to jest naprawdę. Kapitan statku to Andrzej Ułasiewicz, doświadczony marynarz z dziesiątkami lat praktyki. Zna Bałtyk jak własną kieszeń. Przeżył setki rejsów w znacznie gorszych warunkach. Cel wyprawy: Ystad, Szwecja. Trasa standardowa. Czas planowany: kilka dni. Warunki pogodowe. Wiatr sześć do siedmiu w skali Beauforta. Silny wiatr, ale nie sztorm. Fala trzy do czterech metrów. Wyraźna, ale nie ekstremalna. Dla doświadczonej załogi i sprawnego statku warunki trudne, ale całkowicie do opanowania. To nie był huragan. To nie była burza stulecia. To był zwykły zimowy Bałtyk. Wieczorem trzynastego stycznia statek jest już na pełnym morzu, około dwudziestu pięciu mil morskich od brzegu, wystarczająco daleko, by nie było łatwo wrócić, ale wystarczająco blisko, by pomoc mogła dotrzeć szybko. Pasażerowie i załoga poznają realia morza. Część z nich cierpi na chorobę morską, leżą w kajutach. Inni próbują się przyzwyczaić do kołysania. Załoga wykonuje standardowe czynności: kontrola kursu, sprawdzanie stanu technicznego, obserwacja pogody. Nic nadzwyczajnego. Rutynowy rejs. Ale według relacji ocalałych około godziny dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć, kwadrans przed północą, coś zaczyna być nie tak. Statek zaczyna się bardziej przechylać. Kąty przechyłów są większe niż wcześniej. To wciąż nie jest nic alarmującego. Statki przechylają się, to normalne. Ale coś jest inne. Statek nie wyprostowuje się tak szybko, jak powinien. Jeden z przechyłów jest szczególnie duży. Pasażerowie i załoga w kajutach zaczynają się niepokoić. Część wychodzi na pokład zobaczyć, co się dzieje. I wtedy, około dziewięć minut po północy czternastego stycznia, statek gwałtownie przechyla się na burtę. Nie wyprostowuje się. Wywraca się dalej. Woda zaczyna zalewać pokład. Ktoś z załogi krzyczy. Jest chaos. W ciągu sekund wszyscy wiedzą. Statek tonie. dziewięć minut po północy, zero zero dziewięć, oficer radiowy wysyła sygnał alarmowy. Tu Heweliusz. Koordynaty. Podaje pozycję. Wywracamy się. Toniemy. To wszystko. Krótka wiadomość. Nie ma czasu na więcej. Statek przechyla się coraz bardziej. Woda wlewa się do wnętrza. Pasażerowie i załoga próbują dostać się na pokład. Ale statek wywraca się szybko. Większość ludzi jest w kajutach pod pokładem. Wąskie korytarze, strome schody, a statek przechylony już pod kątem trzydziestu do czterdziestu stopni.
Ci, którzy są na pokładzie, próbują zrzucić tratwy ratunkowe, założyć kamizelki. Ale jest ciemna noc, wiatr, fala. Wszystko dzieje się w kilka minut. Według zeznań ocalałych, między pierwszym alarmowym przechyłem a całkowitym wywróceniem statku mija około dziewięć do dwunastu minut. dziewięć minut. To czas potrzebny, by zaparzyć kawę, by przejść kilometr spokojnym krokiem, by obejrzeć dwa filmiki na YouTube. W dziewięć minut statek, który służył siedemnaście lat bez problemu, przewraca się i tonie, zabierając pięćdziesiąt pięć osób. Temperatura wody dwa do trzech stopnie Celsjusza. W takiej wodzie człowiek bez kombinezonu termicznego ma piętnaście do trzydziestu minut, zanim hipotermia go zabije. Jeśli przeżyje samo wejście do lodowatej wody, co powoduje szok termiczny i może zabić w minuty. Sygnał alarmowy zostaje odebrany przez służby ratownicze i inne statki w rejonie. Natychmiast ogłaszana jest akcja ratunkowa. Wysyłane są śmigłowce S A R, Search and Rescue, służby poszukiwania i ratownictwa, kutry ratownicze. Statki cywilne w pobliżu zmieniają kurs, by pomóc. Ale jest problem. Ciemna noc, styczeń w Polsce, słońce zaszło przed godziną siedemnastą. Sztormowa pogoda, wiatr i fala utrudniają operację. Temperatura śmiertelna, każda minuta opóźnienia to kolejne ofiary hipotermii. Odległość dwadzieścia pięć mil to około pół godziny lotu śmigłowcem, dłużej dla kutrów. Pierwsze śmigłowce docierają na miejsce około godziny szóstej w nocy, godzinę po zatonięciu. Co widzą piloci w świetle reflektorów? Wywrócony kadłub Heweliusza wystający częściowo z wody. Kilkanaście osób trzymających się kadłuba. Ci, którzy byli na pokładzie i zdążyli wspiąć się na wywróconą rufę, zanim statek całkowicie zatonął. Inne osoby dryfujące w wodzie, w kamizelkach ratunkowych lub kombinezonach ratunkowych, jeśli zdążyli je założyć. Większość jest już w hipotermii. Niektórzy są nieprzytomni. Akcja ratunkowa trwa całą noc. Trudna z powodu warunków. Śmigłowce wyciągają ludzi pojedynczo na linach. Kutry zbierają rozbitków. Każda uratowana osoba to mały cud. Każde kolejne puste miejsce to kolejna stracona szansa. O świcie bilans jest druzgocący. Dziewięć osób zostaje uratowanych. pięćdziesiąt pięć ginie. Wśród zabitych dzieci. Młodzi ludzie, którzy kilkanaście godzin wcześniej wsiedli na statek pełni nadziei i nie wiedząc, co się stanie. Ich rodzice pożegnali ich normalnie. Do zobaczenia za kilka dni. Nigdy więcej ich nie zobaczyli. W kolejnych dniach i tygodniach Bałtyk wyrzuca na brzeg ciała ofiar. Część nigdy nie zostaje odnaleziona. Każda identyfikacja to dramat dla kolejnej rodziny. Każdy pusty grób dla niezidentyfikowanych szczątków to otwarta rana.
Polska jest w szoku. To największa katastrofa morska od dekad. Media relacjonują żałobę. Politycy składają kondolencje. Ale rodziny chcą czegoś więcej niż kondolencji. Chcą odpowiedzi. Co się stało? Dlaczego statek zatonął tak szybko? Czy ktoś zawinił? Czy można było tego uniknąć? Prokuratura Marynarki Wojennej rozpoczyna śledztwo. Przesłuchuje dziewięciu ocalałych, członków załogi portowej w Świnoujściu, ekspertów morskich. Rodziny ofiar czekają na wyniki. Czekają na prawdę, ale prawda, którą dostaną, będzie niepełna i kontrowersyjna. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, miesiąc po katastrofie, podejmowana jest decyzja o wydobyciu wraku Heweliusza z dna Bałtyku nieskutecznie. To kluczowe dla śledztwa. Tylko badanie fizycznego statku może pokazać, co poszło nie tak. Operacja jest trudna. Wrak leży na dnie na głębokości około czterdziestu metrów. Jest częściowo uszkodzony. Warunki zimowe utrudniają pracę. Ale w końcu kadłub zostaje sprawdzony na miejscu katastrofy. Eksperci zaczynają szczegółowe oględziny. Sprawdzają każdy centymetr. Szukają śladów uszkodzeń, pęknięć kadłuba, niewłaściwego zamocowania elementów, śladów wpływu wody. Każdego szczegółu, który mógłby wyjaśnić, dlaczego statek zatonął w dziewięć minut. Badania trwają tygodnie. Równolegle prowadzone są przesłuchania. Analiza dokumentacji technicznej statku, sprawdzanie historii remontów, weryfikacja certyfikatów, ekspertyzy stateczności, symulacje komputerowe. I w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, trzy miesiące po katastrofie, prokuratura publikuje raport końcowy. Oficjalne wnioski śledztwa. Rodziny ofiar czytają z nadzieją. Wreszcie dowiedzą się, co się stało. Ale to, co czytają, budzi więcej pytań niż odpowiedzi. Oficjalny raport śledztwa stwierdza: przyczyną katastrofy było gwałtowne przechylenie statku i wdarcie się wody do wnętrza przez otwarte lub nieszczelne otwory w kadłubie. Woda, która dostała się do ładowni, spowodowała utratę stateczności, co doprowadziło do szybkiego wywrócenia i zatonięcia statku. To wszystko. To jest oficjalne wyjaśnienie. Woda dostała się do środka. Statek stracił stabilność. Zatonął. Ale rodziny pytają, skąd ta woda? Które otwory były otwarte? Dlaczego były otwarte podczas sztormu? Czy to zaniedbanie załogi? Wada konstrukcyjna? Błąd w procedurach? Raport nie precyzuje. Mówi ogólnie o otwartych lub nieszczelnych otworach, ale nie wskazuje konkretnie których. Nie określa, kto ponosi odpowiedzialność. Nie wyjaśnia, dlaczego statek, który był sprawdzony i bezpieczny przez siedemnaście lat, nagle stał się śmiertelną pułapką. Śledztwo jest zamknięte, sprawa uznana za wyjaśnioną. Ale eksperci morscy, którzy czytają raport, są sceptyczni. Wielu mówi otwarcie. To nie jest wyjaśnienie, to jest opis konsekwencji bez wyjaśnienia przyczyn. To jest zamknięcie sprawy bez znalezienia prawdy. A rodziny czują się oszukane. Ich dzieci, mężowie, przyjaciele nie żyją.
I wszystko, co dostają, to jedna strona raportu mówiąca, że woda dostała się do środka. Jakby to było wyjaśnienie wystarczające, jakby pięćdziesiąt pięć młodych istnień można było podsumować jednym zdaniem o wodzie w ładowni. Więc co naprawdę się stało? Jeśli oficjalny raport nie daje jasnej odpowiedzi, jakie są teorie? Przez trzydzieści dwa lata eksperci morscy, dziennikarze śledczy, niezależni badacze analizowali katastrofę Heweliusza. Powstało kilka głównych teorii. Każda wyjaśnia niektóre fakty. Żadna nie wyjaśnia wszystkich. Teoria pierwsza – przesunięcie ładunku. Heweliusz miał na pokładzie balast, żywiec w metalowych beczkach. Żywiec był potrzebny, by statek miał odpowiednią stateczność. Beczki powinny być solidnie przymocowane do pokładu. Ale jeśli nie były, lub jeśli mocowanie się poluzowało, podczas dużego przechyłu beczki mogły się przesunąć na jedną stronę. Kilkaset kilogramów przesuwającego się ciężaru na burtę powoduje zmianę środka ciężkości statku. Statek przechyla się jeszcze bardziej, beczki przesuwają się dalej, efekt kuli śnieżnej. W ciągu minut statek jest przechylony tak bardzo, że nie może się już wyprostować. Woda zaczyna zalewać pokład. Wchodzi do wnętrza przez luki. Statek tonie. Ta teoria wyjaśnia szybkość katastrofy. Przesunięcie ładunku to efekt kaskadowy. Raz rozpoczęty, trudny do zatrzymania. Wyjaśnia, dlaczego statek nie wyprostował się, bo ciężar był już na niewłaściwej stronie. Problem? Żadnych dowodów. Przy badaniu wraku nie znaleziono jednoznacznych śladów, że beczki się przesunęły, a załoga powinna regularnie sprawdzać mocowanie ładunku. To podstawowa procedura. Trudno uwierzyć, że doświadczeni marynarze zignorowaliby to podczas sztormu. Teoria druga. Otwarte luki ładowni. Każdy statek ma luki. Otwory w pokładzie prowadzące do wnętrza kadłuba. Służą do załadunku, wentylacji, dostępu do maszyn. Podczas normalnej pogody mogą być otwarte. Ale podczas sztormu, bezwzględna zasada, wszystkie luki muszą być zamknięte i uszczelnione. Bo fala zalewająca pokład może wlać tysiące litrów wody przez otwartą lukę prosto do ładowni. A woda w ładowni to śmierć statku. Niszczy stateczność, dodaje ciężar, obniża punkt wyporu. Teoria mówi, że na Heweliuszu niektóre luki były otwarte lub nieszczelne. Może dla wentylacji, bo studenci mieli chorobę morską i potrzebowali świeżego powietrza. Może mechanicy pracowali w maszynowni i zostawili otwarte dla dostępu. Może uszczelki były stare i przeciekały. Podczas przechyłu woda zalała pokład. Część wlała się przez luki. Im więcej wody w środku, tym większa utrata stateczności. Statek przechylił się bardziej. Więcej wody weszło. Koło się zamyka. To wyjaśnia wdarcie się wody, o którym mówi oficjalny raport. Wyjaśnia szybkość. Woda może zalać ładownię w minuty. Problem? To by oznaczało rażące zaniedbanie załogi. Podstawowa zasada bezpieczeństwa – zamknij luki przed sztormem. Czy doświadczeni marynarze naprawdę to zignorowali? A jeśli tak, dlaczego raport tego nie stwierdził wprost? Dlaczego nie przypisano winy konkretnym osobom?
Teoria trzecia. Wada konstrukcyjna po remoncie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Heweliusz przeszedł gruntowny remont. Wymieniono części kadłuba, modernizowano wyposażenie. Być może, nieumyślnie, zmieniono coś, co wpłynęło na stateczność statku. Może nowa konstrukcja podwyższyła środek ciężkości. Może nowe wyposażenie dodało ciężaru w niewłaściwym miejscu. Może spawy były wadliwe, tworząc słabe punkty w kadłubie. Statek otrzymał certyfikaty bezpieczeństwa, ale inspekcje mogły czegoś nie wykryć. Subtelna wada, która ujawniła się dopiero w ekstremalnych warunkach. To wyjaśniałoby, dlaczego statek, który był bezpieczny przez szesnaście lat, nagle stał się niebezpieczny. Dlaczego w podobnych warunkach, w których pływał dziesiątki razy wcześniej, tym razem zatonął. Problem? Eksperci badający wrak nie znaleźli jednoznacznej wady konstrukcyjnej. Spawy były solidne. Konstrukcja nie wykazywała oznak niewłaściwych modyfikacji. A jeśli była subtelna zmiana w stateczności, powinna być wykryta podczas testów po remoncie. Statki po modyfikacjach przechodzą próby stateczności. Heweliusz je przeszedł. Więc albo wada była bardzo ukryta, albo tej teorii brakuje podstaw. Teoria czwarta. Błąd kapitana i załogi. Może to była ludzka omylność. Kapitan Andrzej Ułasiewicz był doświadczony. Ale czy podjął właściwe decyzje tej nocy? Czy poprowadził statek w bezpieczny sposób? Czy zareagował odpowiednio na pierwsze znaki problemów? Według niektórych analityków, warunki pogodowe, choć trudne, nie były ekstremalne dla statku typu Heweliusz, ale dla niedoświadczonych studentów cierpiących na chorobę morską mogły być przytłaczające. Może kapitan powinien zawrócić wcześniej, zmienić kurs na bezpieczniejszy? Może załoga nie wykonała wszystkich procedur bezpieczeństwa, nie zamknęła luk, nie zabezpieczyła ładunku, nie monitorowała przechyłów wystarczająco uważnie? Może gdy statek zaczął się przechylać bardziej niż zwykle, nie zareagowali wystarczająco szybko? To wyjaśniałoby, dlaczego statek zatonął, gdy inne jednostki tego typu przetrwały podobne warunki. To by była kwestia konkretnych decyzji tej konkretnej nocy. Problem? Kapitan Ułasiewicz zginął. Nie może zeznawać. Część załogi, która przeżyła, zeznała, że wszystko było robione zgodnie z procedurami. A oficjalny raport nie wskazał błędów ludzkich jako przyczyny. Więc albo błędów nie było, albo śledztwo nie chciało ich przyznać. Bo przyznanie błędu ludzkiego oznaczałoby przypisanie winy. A to by oznaczało odpowiedzialność, konsekwencje prawne, odszkodowania. Łatwiej powiedzieć, że woda weszła do środka i zamknąć sprawę.
I tutaj dochodzimy do najbardziej niepokojącego odkrycia. W latach dwutysięcznych, dekadę po katastrofie, grupa niezależnych ekspertów morskich przeprowadziła własną analizę. Nie byli związani z oficjalnym śledztwem. Nie mieli presji, by zamknąć sprawę szybko. Przeanalizowali wszystkie dostępne dane. Zeznania ocalałych, parametry techniczne statku, warunki pogodowe, dokumentację remontu. I doszli do wniosku, którego oficjalny raport nie chciał przyznać. Prawdopodobnie to nie była jedna rzecz. To była fatalna kombinacja wielu małych czynników. Możliwe lekkie przesunięcie ładunku, plus możliwe nieszczelne luki, plus możliwa subtelna zmiana stateczności po remoncie, plus konkretny kąt uderzenia fali w konkretnym momencie, plus niedoświadczona załoga powodujący chaos podczas kryzysu, plus opóźniona reakcja załogi. Każdy element osobno nie byłby śmiertelny. Statki przetrwały gorsze. Ale wszystkie te elementy razem tej konkretnej nocy stworzyły perfect storm. Serię nieszczęśliwych zbiegów okoliczności, które przekroczyły próg bezpieczeństwa. Statek, który w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto przetrwałby, tym razem nie miał szansy. To wyjaśnia, dlaczego żadna pojedyncza teoria nie pasuje idealnie. Bo nie była to pojedyncza przyczyna. To była kaskada małych problemów, które razem stały się katastrofą. Ale czy to prawda? Niezależni eksperci nie mieli dostępu do wszystkich danych, które miała prokuratura. Ich analiza opiera się na dostępnych źródłach, które mogą być niepełne. Oficjalne śledztwo miało pełny dostęp. Eksperci rządowi, zasoby, czas. I zakończyło się jednym zdaniem o wodzie w ładowni. Dlaczego? Dwie możliwości. Pierwsza. Śledztwo naprawdę nie znalazło jednoznacznej przyczyny. Woda weszła, ale nie było pewności skąd i dlaczego. Nie chcieli spekulować bez dowodów, więc napisali ogólne stwierdzenie i zamknęli sprawę. To by oznaczało uczciwość w przyznaniu, że nie wszystko da się wyjaśnić. Druga możliwość, znacznie bardziej niepokojąca, śledztwo znalazło coś, co wskazywało na zaniedbania czy błędy konkretnych osób lub instytucji. Ale ujawnienie tego miałoby konsekwencje: pozwy sądowe rodzin, kary dla odpowiedzialnych, skandal medialny. Więc zdecydowano się zatuszować szczegóły. Ogólnikowy raport, szybkie zamknięcie, brak konkretnych wniosków, rodziny bez odpowiedzi. Ale instytucje bez problemów prawnych. Która wersja jest prawdziwa? trzydzieści dwa lata później wciąż nie wiemy. Dokumenty śledztwa nie są w pełni publiczne. Część została utajniona. Rodziny ofiar przez lata domagały się wznowienia śledztwa. Bezskutecznie.
Dziś, rok dwa tysiące dwudziesty piąty, trzydzieści dwa lata po tragedii, Heweliusz jest symbolem. Nie tylko katastrofy morskiej, ale pytań bez odpowiedzi. Prawdy, której nie poznamy w pełni. Rodziny pięćdziesięciu pięciu ofiar wciąż noszą ból utraty. Wiele nigdy nie pogodził się z oficjalnym wyjaśnieniem. Niektórzy wierzą, że było to fatum, nieszczęśliwy zbieg okoliczności niemożliwy do przewidzenia. Inni wierzą, że było to zaniedbanie, czyjeś błędy, które kosztowały życie ich dzieci. I że prawda została ukryta, by chronić odpowiedzialnych. Pomnik ofiar katastrofy promu, Jan Heweliusz, stoi na cmentarzu centralnym w Szczecinie. Lista pięćdziesięciu pięciu nazwisk. Przed nimi było całe życie, kariery morskie, rodziny, marzenia. Wszystko skończyło się w dziewięć minut w lodowatej wodzie Bałtyku. Netflix zrobił serial, dramatyczny, pełen teorii, z fikcyjnymi wątkami i napięciem fabularnym. Serial pozostawia pytanie otwarte, co naprawdę się stało. I to jest uczciwe. Bo prawdziwe śledztwo też zostawiło to pytanie otwarte. Tylko w serialu to jest artystyczny wybór. W rzeczywistości to jest porażka systemu, który powinien chronić obywateli i wyjaśniać tragedię. Nie dla dramatyzmu, ale dla sprawiedliwości. Czy kiedykolwiek poznamy pełną prawdę o Heweliuszu? Może nie. Wiele dokumentów jest utajnionych. Wielu świadków nie żyje. Kapitan nie może zeznawać. Pozostały tylko raporty, zeznania, analizy i pytania. Czy to było zaniedbanie załogi? Wada konstrukcyjna? Fatalny zbieg okoliczności? Kombinacja wszystkich? Czy ktoś ponosi winę? Czy można było tego uniknąć? Serial Netflixa kończy się dramatycznym pytaniem, co było prawdą? My kończymy tym samym pytaniem, ale nie dla efektu dramatycznego. Tylko dlatego, że po trzydziestu dwóch latach oficjalna odpowiedź wciąż brzmi: woda dostała się do ładowni. I to wszystko. Pięćdziesięciu pięciu młodych ludzi umarło. Dziesiątki rodzin zostały zniszczone. I nikt nie jest w stanie powiedzieć im dokładnie dlaczego. Jeśli ten film pokazał ci różnicę między dramatem serialu a prawdziwą tragedią, która wydarzyła się naprawdę, zostaw subskrypcję i kliknij dzwonek. To nie była fikcja stworzona dla rozrywki. To było pięćdziesiąt pięć prawdziwych istnień zakończonych w dziewięć minut. I śledztwo, które nie dało rodzinom odpowiedzi, których potrzebowały. Napisz w komentarzach, którą teorię uważasz za najbardziej prawdopodobną. Przesunięcie ładunku, otwarte luki, wada po remoncie, błąd załogi, kombinacja wszystkich czynników. A może oglądałeś serial na Netflixie? Czy po tym filmie patrzysz inaczej na tę historię? Czy uważasz, że śledztwo powinno być wznowione z dostępem do wszystkich dokumentów?
pięćdziesiąt pięć osób nie może mówić, ale my możemy mówić za nich. Możemy pytać. Możemy domagać się prawdy, bo prawda jest tym, czym jesteśmy im winni. Nawet jeśli prawda jest niewygodna, nawet jeśli prawda pokazuje czyjeś błędy, prawda jest ważniejsza niż wygoda. I dziś, trzydzieści dwa lata później, rodziny wciąż czekają na tę prawdę. Może nigdy jej nie otrzymają, ale mamy obowiązek nie zapomnieć. Nie zapomnieć, że to się wydarzyło. Nie zapomnieć, że pytania pozostały bez odpowiedzi. I nie zapomnieć pięćdziesięciu pięciu nazwisk wyrzeźbionych na pomniku w Szczecinie. Każde nazwisko to życie, to marzenia, to przyszłość, która nigdy nie nadeszła. Pamiętajmy o nich.